Cześć, z tej strony Prostak. To kolejny odcinek prostackich bulletów. No i co, gramy kolorem czarnym. Gramy na primówach, można powiedzieć. Okej, to się bije. To można też zbić. Chociaż nie wiem, czy to jest najlepsze, zaraz zobaczymy. Ja tak gram, ale to może ten ruch jest po prostu lepszy. No faktycznie ten ruch jest prawdopodobnie dużo, dużo lepszy. No teraz to musi zbić. Teraz to musi zbić. Nie wiem, kolejność taka trochę absurdalna. Zaraz w środku możemy zaatakować. Bo w środku czy to? To tu będzie zaraz kop, to może w ten sposób. Tylko on tu zaraz nie podjechał. O, to zróbmy tak. Nic się takiego jeszcze nie dzieje. Jakiejś tutaj akcji z Greek Giftem nie widzę. Zaraz otworzymy sobie centrum. To jest kiepsko, już widzę, że to źle pograłem, no ale zaraz sobie w analizie zobaczymy dość szybko. Bum, bum, bum. Wszystkie figurki stoją niestety bardzo, bardzo pasywnie. Bardzo, bardzo pasywnie. Teraz trochę te gońce się uaktywnią. No i co, spróbujemy na takie śmieszne sztuczki? To i tak nie zadziała tu. Nie wiem, czy jest tu sens. Nie wiem, czy jest tu sens. No, on mógł też bardziej agresywnie pograć. No, o taki ruch mi chodziło, tylko mam chyba taki. On tam odejdzie, ja mogę znów jeszcze stępem wejść, on tutaj, no i musi coś tam stracić chyba. Takie szybkie kalkulacje. To chyba bez sensu, no ale. A czemu nie brałem w ogóle gońca? Aha. Hetman leciał, tu, ale to i tak bez sensu. No dobra, tutaj jest gońc z podbiciem i tu jest gońc z podbiciem. No dobra i czyli sam się goń zamotał. Stracił figurę, chociaż ja już tam kombinowałem i tak tego gońca wziąć, tylko po co tak? To jest wszystko bronione. Można sobie ustawić strukturkę lepszą. Tu mi nie weźmie, tu żeby tego pobronić, to mogę tak pobronić. Luz. Po prostu jest luz. Gramy na luzie. Chcę kontrolować linię, no to niech bije. Niech bije. Bite, bite. Tu, tu, tu. Na tego piona bym chciał się jakoś zasadzić, ale nie wiem jak. Tak, tak, tak. Nie wiem. Zobaczmy po prostu w ten sposób. Też jakiejś przyszłości właśnie nie ma ten skok. Nie wiem, tu jakieś widły śmieszne. <clears throat> Tu bicie grozi, tutaj wejście.
No właśnie, no właśnie. No dobra, ale mimo wszystko coś takiego. Mimo wszystko coś takiego. A, i ma. Aha, prawie był mat, ale ze mnie głupek. No ale tak bywa. Czasami tak bywa. Dobra, po prostu się wycofamy, jakiś szach wejdzie. To coś takiego. Nie wiem. Można było to chyba lepiej rozegrać. Dużo lepiej, no ale czas jest jaki jest. Co ja mogę tu robić? Tu nie, tu nie, może tu sobie wejdziemy tak po prostu. Spróbujemy wymienić to. Tu wchodzi, no to co? Tu możemy spróbować. Czemu nie? No to tymi pionami może pociśniemy trochę na tempach. Trochę go na tempach. Aha, okej. <laughs> Okej. To widać, że już tutaj wyszło wszystko. Jak jest za szybko, no to tak właśnie to wygląda. O, ale można... Aha, już nie zrobię tego motywu. Tu już na to się szczaił. O tym się szczaił. Ojejku, czemu ja tego nie biję? Czemu ja tego nie biję? Okej, no w końcu. On jest na sekundzie, to wiadomo. Ale znów, debiut. Gdzie został popełniony błąd w debiucie? To jest wszystko najciekawsze. Tutaj wszystko standardowo poszło. No, ten ruch podobno jest dobry. No dobra, czyli mogę tak grać. Mimo wszystko. To też jest dobre. Bicie, bicie. To w sumie fajne są nawet te dwa piony, bo przygotowują te pchnięcie. Czyli spoko. Luz. Ten koń też tu jest dobry. W tym miejscu pozycja jest równa. No właśnie, i to uderzenie. I tu zamiast brać tego gońca, to absurd jakiś wymyśliłem. No. Chociaż serio, to jest wspaniały ruch. A może i wiem, o co chodzi? Że jakbym to zbił, to on mnie bije, ja odbijam wieżą i tracę. A, czyli może go nie doceniłem trochę. Czyli ten ruch był taki podświadomie zagrałem, że jednak trzeba tak zagrać. Hehe. Czyli bicie, bicie, bicie i luz, i luz, luz i orzeszki. No dobra, fajna partia pouczająca. Debiut dobrze zagrany, także można tak grać. Dzięki za oglądanie, do następnego. Cześć.